To się serio stało! Pobiłem mój personalny rekord na nowym Block Dashu w Stumble Guys i musicie zobaczyć, ile fal udało mi się zrobić. Co tu się dzieje? Ej, dobra, oni poprawili tą grę. Jasne, to widać, to jest idealny dowód, że Stumble Guys faktycznie miało problemy. Zacinało, teleportowało w lasery, do ziemi, to dziwne rzeczy się działy, ale teraz oni po 2 latach to naprawili. Popatrzcie, co się dzieje, popatrzcie. Lecimy na mój rekord, słuchajcie. Brakuje mi dosłownie 80 fal, żeby pobić swój własny personalny rekord. Widzowie, to nie są żarty. To naprawdę, słuchajcie, już przestaje być śmieszne na zasadzie, że kurde, dawajcie, skupmy się, zróbmy te 300 fal. Nie ma to tamto ten tego. Ja sobie lecę tutaj, nie ma ścinek, nie ma zwiech, są nowe tekstury. Jeżeli to nie przywróci Stumble Guys do życia, no to ja, kurde, wstaję, wychodzę. Serio, jestem zachwycony! I to już nie chodzi o to, że jestem super fanem tej gry, bo jestem, wiadomo, nagrałem ponad 1000 filmów z tych klocków. Ale kurde, czekaliśmy na to, słuchajcie, 2 lata. 2 lata, żeby Block Dash nie lagował, żeby, słuchajcie, nie było problemów. I popatrzcie na to, jak miło się tu gra, co tu jest grane. Wow! Dobra, podnieciłem się? Spoko. No to grajmy dalej w takim razie. Lecimy, słuchajcie, z emotką skoku. Lecimy ze Scemerem, z jednym z najlepszych polskich graczy. Mobilnych. No pewnie niemobilnych też tak się składa. <laughs> Okej, jazda, słuchajcie. Jazda. Dawajcie, 60 fal i będę miał, słuchajcie, swój rekord, ale my nie chcemy rekordu. My chcemy więcej. My chcemy więcej. My chcemy, słuchajcie, to pobić. My chcemy, słuchajcie, 300 fal, Scemer, dawaj! O, to było mega tłuste! To było tłuste, co teraz odwaliłeś, wariacie. Okej, nie pomyślałem już w ten sposób, żeby to właśnie robić, ale on bardzo dobrze, on jakby podskoczył, jeszcze użył emotki skoku i to przeskoczył tak naprawdę. Niezłe. Naprawdę, słuchajcie, to akurat było całkiem niezłe. Dobra, okej, tutaj... Oj, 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 sorry, ale nie wiedziałem, co on będzie robił, słuchajcie, nie wiedziałem, co on będzie akurat tutaj robił, więc troszeczkę się tutaj przestraszyłem. Dobra, jedziemy, słuchajcie. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2! Okej, tutaj, uwaga, ciach, emotka skoku, dobrze, dobrze, jazda, jazda z tematem, widzowie, jazda, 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 jazda. Okej, tutaj akurat, okej, widzę, że on leci tymi emotkami, spoko. Ja niestety tutaj emotki akurat nie miałem, więc jakby troszeczkę szkoda, ale tutaj uwaga, pół, widzicie, jaka to jest w ogóle prędkość? To już naprawdę zasuwa, słuchajcie. To już naprawdę, ej, mega zasuwa, co nie? Serio, jest bardzo szybko i widać, że jakby margines błędu, jeżeli bym się, słuchajcie, pomylił, jest bardzo mały. Jest naprawdę, słuchajcie, powiedziałbym, że znikomy. Typu, że jak się pomylę, no to już nie bardzo jest co zbierać, słuchajcie, naprawdę, już nie będzie za bardzo co zbierać. Wow, pamiętaj, jeżeli kupujesz tą ofertę albo tą ofertę na nowe zdolności, albo cokolwiek innego, to koniecznie na końcu sklepu wpisuj kod ABRA raz na 2 tygodnie. To się wpisuje tutaj, no nie? A, B, R, A, nic skomplikowanego. Mi to bardzo pomaga i może dostaniemy polski skin. Kodzik ABRA. Okej, więc ciśniemy, słuchajcie, ciśniemy. O, tutaj! Prawie spadłem z tego bloku i właśnie tutaj już nie byłoby czego zbierać. No, Naprawdę, słuchajcie, nie byłoby. Okej, lecimy. 2, 3, 3. Rozbijasz czy ja rozbijam? Okej, dobra, dobra, znowu się delikatnie nie dogadaliśmy, ale jednak, słuchajcie, koniec końców wszystko się dobrze skończyło. Dobra, czyli ja lecę pierwszy tutaj, spoczko. Okej, on se leci tą emotką skoku. No tak, jakby zawsze spoko, co nie? Zawsze właśnie fajnie sobie zdywersyfikować, czyli zrobić tak, że jedna osoba poleci w jeden sposób, druga w drugi i nie będziecie się dotykać, nie będziecie się blokować, ale o kurde, jaka to jest prędkość. Nie, dobra, masakra. Masakra, słuchajcie. 240 fal. No prawie za nami, słuchajcie, no prawie, bo jeszcze nie. No ale zaraz, słuchajcie. Boję się używać już emotki skoku, ale słuchajcie, popatrzcie na to, 240 w tym momencie, nie? 240, ja się kręcę, ale tłusto, ale tłusto. Dawajcie, dawajcie, słuchajcie, pod 300, 60 fal, no 58. To nie jest tak dużo. To słuchajcie, są ze 3 minuty przy tej prędkości. To są, słuchajcie, ze 3 minuty. To jest, słuchajcie, absolutnie do zrobienia. Dawaj, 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 dawaj. Napiszcie teraz w komentarzu, jak myślicie, czy uda nam się, słuchajcie, dzisiaj pobić mój rekord. Najpierw te 280 fal. Jeżeli się uda, no to potem stawiamy kolejne jakieś, słuchajcie, wiecie, no kurde, rzeczy do osiągnięcia. Nie! O! Co tu się stało? Dobra! Dobra! O kurde! Jak on to uratował? Wow! Wow! To było mega mocne! Tutaj to się strasznie przestraszyłem, dobra? Dobrze go popchnąłem, dobrze go popchnąłem. Yo! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Takiego odcinka na tym kanale jeszcze nigdy nie było. Nagrałem ponad 1000 filmów z tej gry. 1500 prawie. A takiego filmu jeszcze nie było. Nie, naprawdę. Wow! Po prostu słuchajcie, wow. Lecimy. Lecimy, ja cię kręcę. Dołączajcie do Abra Team. Wpadajcie, zamawiajcie, słuchajcie. Czy czapeczkę z daszkiem, czy słuchajcie, tutaj taki brelok, taką smyczkę, bluzę, nie wiem, cokolwiek. I bądźcie w teamie abrowników, którzy przetrwali 2 lata, 2 lata błędów w Stumble Guys, kiedy każdy się odwrócił od tej gry. To my jednak nagrywaliśmy to dalej, więc naprawdę, słuchajcie, super, naprawdę się mega cieszę. 260 fal, nieprawdopodobne, nieprawdopodobne. Pamiętajcie, wpisujcie kod Abra i lecimy. Powiększamy armię abrowników. Powiedzcie znajomym, że Stumble Guys już działa. Można tak powiedzieć. Już, kurde, działa. Wow. Słuchajcie, 16 fal i będzie mój rekord. 16 fal. Tylko 16. To naprawdę nie jest dużo. To naprawdę, słuchajcie, nie jest dużo. Uwaga, 14. 14 fal. Dobra, jak to rozbija? Ja się bardzo boję, jak on to rozbija. Ja bym chciał mu to napisać, ale nie ma czasu, abym, słuchajcie, napisał mu to na Discordzie. Nie ma czasu, że ja mam przecież tą emotkę, on to widzi. On to widzi, ale on Chyba się boi, że ja też przez to mogę, słuchajcie, po prostu nie zdążyć, co nie? Uwaga, słuchajcie, 10 fal. Uwaga, 10 fal. Nieprawdopodobne. 270, słuchajcie, fal. Pół godziny gry i ani jednej cofki! Co jest grane? Wow! Dobra, pał! Dawaj, lecimy. Jestem w ogóle cały zgrzany. Jestem, słuchajcie, cały spocony. Może tego nie widać, ale naprawdę. Jestem cały spocony, słuchajcie, od emocji. Od tego, co się, słuchajcie, dzieje. Tyle dni, tyle tygodni, tyle miesięcy czekania, aż Stumble Guys zostanie naprawione tak, jak powinno być. I my mamy to. I my po prostu, widzowie, to mamy. Jakby do mnie to nie do końca dociera, bo zawsze mi się ta gra Stumble Guys kojarzyła właśnie z jednym wielkim błędem. Przecież wam na pewno też. A teraz, słuchajcie, popatrzcie, co się odwala. Popatrzcie, co się odwala. Jeszcze, uwaga, jedna fala! Jeszcze jedna fala. Mamy rekord. Jeżeli to się uda przejść, to mamy rekord, widzowie. To mamy rekord. Mamy rekord! Proszę o GG w komentarzach, widzowie! Wow! Właśnie pobiliśmy mój rekord na Block Dashu. I lecimy po 300 fal. Jakie to jest piękne. Ej, dobra, nie zrozumiecie, słuchajcie, chyba tego z mojej perspektywy, kiedy no ja nagrałem, słuchajcie, 1500 filmów z tej gry i naprawdę tyle osób zawsze jechało tą grę, jakie to jest beznadziejne, jak to laguje. Okej, ja też wiele razy się przyczepiłem, ale dobrze wiecie, że no jednak twardo stałem przy tym Stumble Guys, nie? Jednak twardo zawsze byłem, nagrywałem, co nie? I kurde, oni w końcu zrobili taką grę, która, kurczę, ja nie mówię, że nagle wróci do świetności Stumble Guys, co nie? Nie mówię. Ale powinno dać się szansę tej grze. Serio, powinno się dać po prostu jej szansę. Sprawdzić. Bo popatrzcie, co się dzieje. 300 fal. Pierwsze podejście, widzowie, to jest dzisiaj. Pierwsze. Nie próbowaliśmy ani jednej fali przed. Ani jednej. I popatrzcie, co tu się dzieje. Prędkość jest tak zabójcza, że ja nie wiem, co się dzieje. Nie ma już, słuchajcie, absolutnie czasu na to, aby nadrabiać, słuchajcie, jakieś błędy. I zostają nam dwie fale. Widzowie, zostają nam dwie fale. Dwie fale do rekordu. Znaczy do rekordu, już mamy rekord, do 300 fal. Popatrzcie na to. Popatrzcie na to. Fala 300. Ej, ja nie wiem, co powiedzieć, słuchajcie. Jestem wzruszony. Naprawdę, jakby ja wiem, to można powiedzieć, że XD, serio, typie, upadłeś na głowę. Ale jestem wzruszony, słuchajcie. Popatrzcie, co tu się dzieje. Wow, nie wierzyłem naprawdę, że kiedyś w ogóle tego doświadczę. To jest hardcore, słuchajcie. Lecimy po 400, słuchajcie. Lecimy po prostu po 400. Dawajcie. Mamy 28,5 minuty, ale my lecimy, słuchajcie, po pół godziny w tym momencie. Lecimy po równe pół godziny i wcale, słuchajcie, nie brakuje nam aż tak dużo, bo brakuje nam delikatnie ponad minutka. Minutka jeszcze, słuchajcie, 10 sekund i będziemy mieli, słuchajcie, pół godziny jednej areny. Jednej! To jest... To się dzieje? Bez cheatów? Kurde! Masakra! Patrzcie na to!
Patrzcie teraz na to, 55 sekund, słuchajcie. 55 sekund. Jazda. Po prostu jazda, widzowie. Po prostu jedziemy i się nie zatrzymujemy, słuchajcie. Dawajcie, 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 dawajcie. Ja wam powiem, że teraz to już nawet nie jestem zestresowany. Teraz to ja mam, słuchajcie, coś takiego, że to idzie automat. Ja mam wrażenie, że ja mówię do was. Okej, wszystko git, wszystko git, ale że to robi, słuchajcie, już automat. Naprawdę, steruje mną. Że po prostu jakby to samo idzie i już taka pamięć mięśniowa się załączyła, że po prostu serio, ja nie kontroluję. Ja se gadam, ja se tutaj tylko patrzę, samo się klika, samo se przechodzi. Jest niesamowicie, 20 sekund, słuchajcie. 20 niepełnych sekund i mamy, widzowie, pół godziny równej gry. Wow. Ho! Nie dociera to do mnie, słuchajcie, dalej to do mnie nie dociera. Czy wy widzicie to w ogóle? Jakby widzicie tą falę? Nie, serio, jakby wy to w ogóle widzicie? Wow. Po prostu wow, słuchajcie, uwaga. 3, 2, 1. Pół godziny. Pół godziny Block Dasha. Hardcore. Hardcore! Ale my no lecimy po więcej, słuchajcie, co ja wam powiem? Lecimy po więcej, widzowie! Dawajcie, kolejne 10 minut, to jest nasz, słuchajcie, nie, wiecie co, może nie 10, trochę za dużo na razie. 400 fal, słuchajcie, 400 fal to jest, słuchajcie, teraz w tym momencie nasze zmartwienie. Oj, Scemer! Save to! Los Papitos? Nie! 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 Zagapiliśmy się! Pół godziny! 3, 3, 3! Co to była za gra? Okej, sprawdziliśmy, słuchajcie, już zwykłego Block Dasha endlessowego. Jeszcze wypadałoby w ogóle sprawdzić legendarnego Block Dasha, Laser Dasha, czy w ogóle zwykłego Block Dasha, tego nie endless, co nie? Sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Czy tutaj, słuchajcie, coś się zmieniło? Moim zdaniem, no ale to znowu mówię moim zdaniem, te bloki, słuchajcie, serio wyglądają inaczej. One są inaczej popękane. Dodatkowo, słuchajcie, ta podłoga też jest inna. Naprawdę, słuchajcie, to wygląda inaczej. Serio, zresztą kurde, co ja będę komu udowadniać? Widzieliście przed chwilą 333 fale za pierwszym podejściem. Oni nie dość, że zmienili grafikę, zmienili faktycznie ten silnik gry. To jest nieprawdopodobne, słuchajcie, co tutaj się stało. Więc pytanie, czy będziemy w stanie zrobić dzisiaj tutaj stoper, bo na legendarnym Block Dashu mówimy o 6 minutach. I oczywiście wielokrotnie to robiliśmy, słuchajcie, naprawdę wiele razy. Natomiast też często się zdarzało, że jesteśmy, nie wiem, druga, trzecia, czwarta minuta i po prostu jakaś przeszkoda, nie wiem, randomowa, już nie, że lag. Po prostu sprawia, że odpadaliśmy, bo jesteśmy bambiniarzami, janiarzami. Naprawdę tak się dość często zdarzało, więc zobaczmy, jak będzie tutaj. Tak czy inaczej, płynność gry, ping, cofki, lagi. Nie no, wszystko jest perfekcyjne, słuchajcie. Wszystko naprawdę jest do perfekcji ogarnięte. I teraz po tej fali chyba już będą pierwsze te takie sensowniejsze, co nie? Bo minuta 15 mniej więcej one powinny być. Dobra, to może po tej? Tak czy inaczej, słuchajcie, tło.
Dalej jest w słabej jakości. Te chmurki mogłyby być w naprawdę, słuchajcie, mega dobrej jakości, a zaznaczmy, nie są. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o te latające elementy, no kurczę, nie jestem przekonany, że tutaj, słuchajcie, coś się z nimi akurat zmieniło. Tutaj te popękania, no to już jestem przekonany, to już widzę. Widzę, słuchajcie, że ta struktura popękań jest kompletnie, słuchajcie, inna niż była. Naprawdę, kompletnie. Jest bardziej po prostu taka uwydatniona, co nie? Czy TNT są w innej jakości? Ej, to jest mega dobre pytanie, ale chyba niekoniecznie, powiem wam szczerze. Chyba, słuchajcie, naprawdę niekoniecznie w innej jakości są te TNT. Naprawdę. Dobra, lecimy sobie. O kurde, ale mu teraz Oj, przepraszam, nie chciałem, słuchajcie, narobić mu kłopotów. Teraz to sam sobie jeszcze narobiłem, słuchajcie, kłopotów, ale okej, żyjemy, słuchajcie. To jest tylko najważniejsze, że żyjemy. Czy TNT się różni? Trzeba będzie, słuchajcie, jeszcze zwrócić na to uwagę. Uwaga, patrzę, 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 zwracam uwagę, no. Chyba nie. Chyba, słuchajcie, ta struktura TNT jest w takiej samej jakości, jak do tej pory była. Okej, widzę, że on to robi emotką skoku. Racja, tu są przecież tylko dwa bloki. To dałoby się bez problemu robić akurat przy pomocy emotki skoku, co nie? Ale dobra, jedziemy. 2,5 minutki, słuchajcie, 2,5 minutki. O, tą falę to już dobrze znamy. Przed chwilą pół godziny się bawiliśmy z tą falą, co nie? Dobra. Tutaj, słuchajcie, sobie wskakujemy. Bardzo nie lubię tej fali, bardzo nie lubię. Nigdy, słuchajcie, nie potrafiłem jej robić. Znaczy, no, teraz zrobiłem jakoś i, że tak powiem, działa. Ale naprawdę zawsze się stresuję robiąc tą falę. Naprawdę, słuchajcie, zawsze się nią stresuję. Dobra, uwaga, uwaga, dobra, pół. Tutaj się podbijamy ładnie, pięknie. Tutaj lecimy sobie na górę. Tutaj, uwaga, znowu można przyjrzeć się TNT. No nie, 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 nie. TNT, słuchajcie, jest w tej samej jakości, co było. I uwaga, dobijamy do 3 minut. To jest równa połowa, bo za 3 minuty będzie tutaj stoper. Więc teraz bardzo dobre, słuchajcie, pytanie. Czy uda nam się zrobić ten stoper? Bo jeżeli tak, to warto to podkreślić, słuchajcie. No mówię, naprawdę, słuchajcie, mówię. Ja wielokrotnie... O kurde. O kurde. Dobra, ja wiele razy, słuchajcie, tutaj stoper już robiłem, ale jeżeli teraz za pierwszym podejściem, no bo teraz to jest nasze pierwsze podejście legendary Block Dasha dzisiaj. Jeżeli za pierwszym podejściem uda się zrobić ten stoper, to będzie tylko oznaczało, że naprawdę mniej laguje, gra jest płynniejsza, szybsza i przez to, że nie ma cofek, po prostu twoje umiejętności, no tak naprawdę robią to, czy wygrasz, czy nie wygrasz, no tylko tyle mogę powiedzieć. Dobra, tutaj słuchajcie, oj, tutaj troszeczkę zwarzywiłem, ale na całe szczęście nic się Scemerowi nie stało, więc całkiem spoczko. Dobra, zaraz dobijamy, słuchajcie, do 4 minut. Uwaga, 3 minuty i 50 sekund w tym momencie. Dobra, tutaj trzeba zrobić tak, trzeba zrobić tak. No, tutaj delikatnie cofnęło, ale też nie nazwałbym tego lagiem. Też nie nazwałbym tego lagiem. I uwaga, mamy równe 4 minuty, więc jest naprawdę obiecująco, słuchajcie. Naprawdę jest całkiem, powiedziałbym, że git. I zauważcie, w ogóle nie używamy emotki skoku, a moglibyśmy, słuchajcie, używanie emotki skoku na pewno, słuchajcie, by mi tutaj delikatnie Okej, to była dobra zwiecha. To był pierwszy lag dzisiaj, ale chyba nie muszę tłumaczyć, że tak naprawdę on nic nie zmienił, bo gra dobrze zapisała mój ruch. Gra ewidentnie, słuchajcie, bardzo dobrze zapisała mój ruch, tylko po prostu przeklatkowała mi sama jakby sam wygląd, no nie? Dobra, co on tutaj odwala? Ja robię coś tak...
Okej. Okej. No dobra, powiem tak. To nie była kwestia laga, a tego, że jestem noobem. Widzowie, czuję obowiązek, że jako osoba, która nagrywa tego Stumble Guys codziennie od nie wiadomo jak dawna, po prostu muszę sprawdzić zwykłego Block Dasha. Tego, co zawsze miał stoper po 6 minutach. Tego, co zawsze miał te około 48 fal. Tego, który zawsze się pojawia w gierkach standardowych i tak dalej, i tak dalej. Czy tutaj są te nowe tekstury? No podłoga jest jakaś taka lepsza, te klocki wyglądają jak na Endlessie. Oczywiście, słuchajcie, to całe tło jest dalej w beznadziejnej jakości i tego wytłumaczyć nie potrafię, nie umiem, ale musimy sprawdzić, czy nie będzie lagować, czy nie będzie cofek, czy ping będzie normalny. Mam teraz w ogóle niższy ping niż miałem do tej pory przez ten odcinek, co jest ciekawe, bo mam 32, 33 pingu i on sobie tak skacze do 36, więc jest, słuchajcie, nawet całkiem spoko. Okej, to jest ta nowa falka. Z miesiąc temu nagrywałem odcinek, gdzie pokazywałem nową falę i to jest ta nowa fala, co nie? No wiadomo, ona nie jest jakoś strasznie hardkorowa, ale jest nowa, trzeba to, słuchajcie, przyznać, to jest nowa fala. Ja bym chciał natomiast, słuchajcie, zobaczyć, czy tutaj da się sejwować, słuchajcie. Chcę zobaczyć, czy tutaj właśnie to sejwowanie, słuchajcie, tak, chyba zostało, bo zastanawiałem się, czy jeżeli jest nowy silnik gry, co nie? No wiecie, no, udowodniliśmy w tym odcinku, że naprawdę ten Block Dash działa inaczej, co nie? To chciałem jakby zobaczyć, czy sejwowanie jest to nowe, czy to stare. Jeżeli oglądaliście odcinek właśnie, gdzie uczyłem moją dziewczynę robić save'y, no to wiecie, o co chodzi. Tutaj Semer musi akurat ogarnąć, dobra, ogarnął, fajnie, fajnie, fajnie. No, save'owanie zostało zmienione, że nawet takie, powiedzmy, delikatnie mówiąc, bambiczki jakoś potrafią to, słuchajcie, przechodzić, co nie? No i chyba to save'owanie zostało. No, znaczy można zaraz sprawdzić jeszcze raz, ale wydaje mi się, że teraz zasejwowałem w taki sposób totalnie zwykły i było bardzo dużo zapasu, więc chyba to save'owanie jest nowe. Ale my lecimy, słuchajcie, z tym nowym właśnie tak jakby Block Dashem, co nie? Patrzcie, minuta 40 w tym momencie, Semer nam tutaj będzie rozbijał i ja, wiecie, co jakiś czas też będę mu rozbijał, jednak tutaj 6 minut przetrwać to nie powinien być jakiś ultra wielki problem, biorąc, słuchajcie, pod uwagę, że przed... O kurde! Wiecie, jak to mi wyglądało? Jakby on przeniknął pod podłogą. O wow, to było strasznie dziwne, przynajmniej z mojej perspektywy. Możecie sobie cofnąć kawałek filmu i powiedzieć, czy u was też to tak wyglądało, bo to wyglądało strasznie. Tak czy inaczej, słuchajcie, nie ma to tamto ten tego. Udało nam się przetrwać ponad pół godziny, to chyba 6 minut. Raczej się uda. Chociaż wiecie co? My jesteśmy... A to na pewno warto zaznaczyć. Jesteśmy, słuchajcie, na tyle teraz wyluzowani, że łatwiej jest o błąd. Wtedy byliśmy jednak spięci, jednak tacy skupieni, że nawet jak mówiłem, że o, to samo idzie, to samo skacze, to jednak wiecie, umysł bardzo nie chciał stracić tych pół godziny, więc słuchajcie, byliśmy tak naprawdę full sfokusowani. Teraz jesteśmy tacy, że a dobra, rekordzik padł, no to fajrant, to do domu, co nie? Trochę, słuchajcie, taki chyba jest mood, ale lecimy, ale lecimy, słuchajcie, bo zaraz będzie połowa czasu, czyli zaraz będą te 3 minutki, a my oczywiście do tych 6 minut, słuchajcie, dotrwać chcemy. No i popatrzcie, raczej nie ma tych zwiech, raczej nie ma tych lagów. Oczywiście, mogę zaraz wykrakać i zaraz się może okazać, wiadomo, że wszystko nam przylaguje i nagle mnie przeteleportuje, ale Ale póki co, słuchajcie, to naprawdę jest git. Naprawdę, słuchajcie, mam wrażenie, że się gra inaczej. Gra się przede wszystkim, okej, znowu mówię, mogę wykrakać. Ale mam wrażenie, że gra się po prostu bez stresu, że zaraz ci przylaguje. A do tej pory było tak, że grasz se w Block Dasha, czy nawet nie tylko w Block Dasha, ale na Lava Land, no ale najbardziej na Block Dashu. I było to niesamowite uczucie, że kurde, zaraz mi zlaguje, kurde, zaraz może mnie cofnąć, kurde, zaraz może mnie wywalić. A tutaj tego nie ma. Ja se stoję i se, że tak powiem, pierdzę w stołek, nie? I mam wszystko gdzieś. Mam wszystko gdzieś. Ja ufam teraz tej grze, po prostu ufam tej grze, że nic dziwnego się tutaj nie wydarzy, co nie? Mamy, słuchajcie, 3 minuty i 40 sekund, więc jesteśmy, słuchajcie, bliżej do końca niż dalej. No i sami widzicie, to można by w teorii w nieskończoność tak se grać, co nie? W nieskończoność można by se tutaj, słuchajcie, tak po prostu chillować bombę i tyle, co nie? On se, widzicie, jak przenika, no to było dobre. To akurat było, słuchajcie, całkiem tłuste. Okej, tutaj zwarzywiłem, ale spokojnie, nadrobimy, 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 nadrobimy. No, sami też widzicie, staram się nie robić trików, staram się nie przeskakiwać jakoś górą. Jednak ten odcinek jest bardziej pilotażowy, żeby sprawdzić te zmiany. A jeżeli wiemy, a już w sumie wiemy, że tutaj, słuchajcie, nie ma raczej cofek, nie ma błędów, to jak najbardziej kolejne odcinki to może być sama zabawa. Każda fala to save, każda fala to odbijanie się od kolców, każda fala to przeskakiwanie zdolnościami. Wszystko możemy teraz, słuchajcie, robić. Absolutnie każdą jedną głupotę. Tylko chciałbym jednak ten odcinek doprowadzić do końca, sprawdzając, czy wszystko jest na tip-top dopięte, bo tak się zapowiada. O kurde. Ha, dobra, tutaj to akurat było ciężko, ale dajemy radę, słuchajcie. 4 minuty i 37 sekund. Jedziemy dalej, dobra, nie blokujmy się tylko, ale nie blokujemy się. O, tutaj troszeczkę zbagowało, ale na luzie, luzik, arbuzik, dobra. Okej, rozbijam, rozbijam, rozbijam. I słuchajcie, delikatnie ponad minutka nam została. To naprawdę już, słuchajcie, nie jest dużo czasu. Kurde! Ta emotka lepiej działała, mam wrażenie, jak na Endlessie szybko te fale szły, co nie? Jak one, słuchajcie, szybko szły, to naprawdę mam wrażenie, że to jakoś łatwiej było wtedy. Uwaga, 5 minut, czyli zostaje nam równa minuta, stoper się tutaj włącza, ale musimy dotrwać do końca tego stopera, słuchajcie, bo nie mamy pewności. Nie mamy pewności, czy zaraz coś nie zlaguje. Nie mamy pewności, słuchajcie, co się stanie po tym właśnie stoperze, co nie? Nie wiemy. O! Widzieliście? Zbagowały się bloki. Zbagowały się. Na zasadzie, że się rozkleiły, a jak się rozklejają, to to jest oznaka, że jest lag. Oczywiście, nie miało to żadnego wpływu na naszą rozgrywkę, więc ja bym nie płakał, słuchajcie, no nie płaczmy, już bez przesady. Ale jednak trzeba przyznać, trochę przycięło. Dobra, uwaga, pół minuty, równe mamy pół minutki. Teraz tak, lecimy sobie tak, lecimy sobie tak, lecimy sobie pół! Okej, polecone zostało ładnie, pięknie. I mamy teraz, uwaga, uwaga, pół. Dobra, rozbijam, stary, wbijaj tutaj do mnie. I zostaje nam tak naprawdę w tym momencie 15 sekund, co nie? Uwaga, uwaga, pół! Kurde, nie umiem na tym block dashu tego wyczuć. Naprawdę, ale to już jest, mam wrażenie, w 100% kwestia tego, że nie jesteśmy zestresowani. Serio, uwaga, 5, 4, 3, 2, 1. I nawet jakbym spadał, jest stop i zapraszam do gry na nowym block dashu.